Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało z tego, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci, ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Ten początek Ewangelii Świętego Jana to takie teologiczne, duchowe przedstawienie tajemnicy wcielenia Boga, czyli tajemnicy Bożego Narodzenia. Nie widzimy tam szopki betlejemskiej, ale widzimy ukrytą tajemnicę Boga. Święty Jan najpóźniej napisał tę Ewangelię, więc miał czas, żeby przemyśleć. Wiara potrzebuje przemyślenia, potrzebuje refleksji. I takim znakiem, że wiara się pogłębia, jest przyjmowanie Bożego sensu, że człowiek staje się podporządkowany pod ten Boży sens, czyli jego życie nabiera sensu. Święty Jan zastanawiał się, jak nazwać Jezusa Chrystusa i nazwał Go Logosem. Logosem to znaczy słowem, ale to pojęcie greckie logos jest szersze. Ma bardzo takie znaczenie nadające sens w ogóle temu wszystkiemu, co istnieje. I możemy powiedzieć, że jest zasadą istnienia, bo od tego logosu zależy istnienie. I gdybyśmy czytali Księgę Rodzaju, to zobaczymy, że Pan Bóg, kiedy stwarzał świat, powiedział, niech stanie się światło, niech stanie się człowiek. I stało się. Bóg, kiedy wypowiada słowo, to to słowo stwarza, porządkuje, nadaje sens, sens istnienia. I dzisiaj, kiedy w tej Ewangelii widzimy, że Pan Jezus chce wcielić się w nasze życie przez swoje słowo, słowo, które słyszymy i słowo, które przyjmujemy w Komunii Świętej, które staje się ciałem, musimy zobaczyć, że to jest proces, proces przyjmowania. To nie jest tak, że człowiek od razu jest gotowy przyjąć Słowo Boże. Musi do tego przyjęcia jakby cały czas dorastać, przygotowywać się. Jest to jakby proces, który potrzebuje pewnych etapów. Widzimy, że tym, którzy przyjęli Słowo Boże, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. I na początku, kiedy człowiek się rodzi w rodzinie katolickiej, można powiedzieć, że od swoich krewnych, od swoich rodziców może otrzymać dar wiary. Jest przynoszony do kościoła, jest chrzczony, należy do Chrystusa, wiąże się z Chrystusem, ale to jest jakby zasiane ziarno w tym człowieku, które ma wzrosnąć, wydać plon. Słyszymy, że Święty Jan zaprasza do czegoś więcej, nie tylko, że ktoś czy z krwi, czy z żądzy. Na przykład może taka być pobożność, że człowiek przychodzi do kościoła, ponieważ ma wiele pragnień, czegoś chce od Boga. To nie jest złe, to jest dobre, że człowiek coś oczekuje od Boga. Tylko że to jest jeszcze taki poziom wiary, że traktujemy Pana Boga trochę jak sklep. Za pomocą modlitw chcemy coś otrzymać od Boga. Żądzy. Żądamy czasem coś od Boga. Chcę to, to, to. Jak tego nie ma, to się mogę złościć nawet, a może nawet przestać wierzyć. To jeszcze nie taka wiara. Na tym nie polega przyjęcie Słowa Bożego. No może z woli, woli męża, woli człowieka. Ja chcę, wybieram Cię, Panie Boże, Ty będziesz moim Bogiem, Panem, ja chcę Ci służyć. To jest ważne. Dobrze, że wybieram świadomie Boga i chcę być Jego sługą, żołnierzem, służyć. Ale święty Jan doświadczył w swoim życiu czegoś więcej. Kiedy na ostatniej wieczerzy spoczywał na piersi Jezusa, był blisko Jego serca, odkrył, że człowiek naprawdę narodzony, dziecko Boże, które się już niczego nie boi, może stać pod krzyżem razem z Maryją, nawet wtedy, kiedy wszyscy inni apostołowie uciekną, jest wtedy, kiedy jest napełniony Bożą miłością, Duchem Świętym. I dopiero wtedy mówimy o takim nowym narodzeniu, narodzeniu z ducha, że człowiek 24 godziny na dobę przebywa razem z Bogiem, jest zjednoczony z Bogiem i wszystko mu służy, wszystko staje się łaską i wszystko wtedy może rozumieć. Święty Jan Paweł II kiedyś w swoim wierszu napisał: to miłość wszystko mi wytłumaczyła i uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by była. Dzisiaj, kiedy tak patrzymy na ten świat, który jest tak bardzo zagubiony, człowiek nie potrafi nie tylko zrozumieć to, co Bóg od niego chce, ale nawet nie potrafi zrozumieć siebie. W 1979 roku na Placu Zwycięstwa w Warszawie, pamiętamy, święty Jan Paweł II modlił się właśnie o miłość, o Ducha Świętego, Ducha Wolności. Ale modlił się i wcześniej mówił o tym, że człowiek nie może siebie zrozumieć bez Chrystusa. To Chrystus, to Słowo, to Logos jest dla nas odpowiedzią na naszą tożsamość. Kim jestem? Skąd pochodzę? Dokąd zmierzam?
Kim jest nasz naród? Nie można Polski zrozumieć bez Chrystusa. W ogóle odkrywamy w świecie jakiś rodzaj projektu. Jakby od strony takiej czysto biologicznej, czy nawet materialistycznej patrząc, widzimy, że czy wszechświat rządzi się jakimiś logicznymi prawami, są jakieś stałe, stała grawitacyjna, czy stała kosmologiczna. Są różne prawa zachowane, żeby istniało życie na Ziemi i nawet człowiek ma jakiś kod genetyczny, jakieś zapisy, jakiś rodzaj myśli, mądrości. I zastanawia się, skąd ta mądrość została zawarta w tym świecie. Jeżeli będzie podprowadzony też światłem wiary, to zrozumie. Wiara rozświetla rozum, a rozum potrzebuje właśnie tego światła. Natomiast wiara również potrzebuje rozumu. Święty Jan Paweł II Fides et Ratio napisał, że wiara pozbawiona rozumu staje się fanatyczna. I dlatego święty Albert czy inni święci mówili o tym, że rozum potrzebuje wiary, ale wiara też poszukuje zrozumienia. Kiedyś papież Benedykt XVI w wykładzie w Ratyzbonie przypominał, że chrześcijanie, katolicy bardzo mocno są oparci na czymś takim, co daje się zrozumieć. Czasem się daje zrozumieć to, że nie wszystko da się zrozumieć i trzeba zawierzyć. I Bóg jest w jakiś sposób logiczny. I kiedy w tym wykładzie zaczął cytować cesarza Manuela, który był chyba ostatnim cesarzem Konstantynopolu przed zajęciem go przez muzułmanów, wtedy rozważał wizję Boga zawartego w Koranie. Bóg w Koranie jest nielogiczny. Może działać wbrew swoim zasadom, może je łamać. Natomiast Chrystus, Jezus Chrystus, który jest Bogiem wcielonym, jest bardzo spójny w tym, co mówi, co czyni i jest wierny swoim obietnicom. Jest po prostu logiczny. Trzyma się pewnych zasad i prawa, i prawdy.
I dzisiaj świat potrzebuje tej prawdy. Zauważmy, że ludzie tracą tożsamość. Zapominają, że są ludźmi i z jednej strony zapominają, że są pewne ich ograniczenia, to znaczy nie mogą sobie ustanawiać rzeczywistości za pomocą samych słów. Owszem, słowami możemy tworzyć pewne więzi, słowami możemy kogoś zbliżyć do siebie albo oddalić, ale nie można ustanowić, że człowiek w danym momencie na przykład powie i już jest. Na przykład powiem sobie, <clears throat> no dzisiaj czuję się rano kobietą, no to będę teraz kobietą. Albo czuję się, że powiedzmy mam 10 lat, to będę się zachowywał, jakbym miał 10 lat. Albo czuję się, że mogę teraz podnieść 1000 kilo i podniosę 1000 kilo. Nie. To, że coś czuję, nie znaczy, że musi tak być. To Bóg ma taką władzę i moc, że jak powie, to się dzieje. My nie możemy być na miejscu Boga. My jesteśmy powołani do współpracy z Bożą łaską, ale przede wszystkim do odczytywania tego, co Bóg chce. Dlatego Pan Bóg zaprasza nas właśnie do tego, żeby być lektorem Słowa. Bóg kieruje do nas Słowo, a my Go słuchamy, odczytujemy. Staramy się zrozumieć, co Bóg ode mnie chce. Natomiast gdy człowiek przestaje słuchać Boga, zajmuje Jego miejsce. A jak zajmie miejsce Boga, to straci w ogóle swoją godność. I wtedy nie zauważy różnicy między człowiekiem a zwierzęciem, między człowiekiem urodzonym a nieurodzonym. Zatraci możliwość poznania prawdy. Zauważmy, jak na przykład ideologie neomarksistowskie dzisiaj mącą w ludzkich umysłach, które nie pozwalają później wierzyć. Jeżeli nie ma podstaw prawdy, to wiara na takiej podstawie jakiejś ideologii szybko się rozsypie. I dlatego bardzo potrzebujemy logosu, logiczności i Słowa Bożego, które jest prawdą. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, mówi Pan Jezus. Bez prawdy wszystko się zaczyna rozsypywać. Bez tych fundamentów nawet piękne idee, piękne słowa Boże nie mają oparcia.
I dlatego tak też wielu ludzi może odchodzić od Boga, od Kościoła, bo nie oparli swojej wiary na prawdzie, tylko na uczuciu, na oczekiwaniach, na jakiejś tradycji, na jakimś opowiadaniu, na jakiejś opinii, na jakiejś narracji, a nie na konkretnym, prawdziwym wydarzeniu, na kimś konkretnym, który jest. Słowo Boże nie tylko zamieszkało, ono mieszka teraz, mieszka z nami. Ono jest konkretną osobą. To Jezus Chrystus. Warto sobie dzisiaj zadać pytanie, kim tak naprawdę dla mnie jest Jezus Chrystus? Czy rzeczywiście z Nim zamieszkuję? Czy On mówi do mojego serca? Czy pozwalam się prowadzić Jego Słowu? Czy rzeczywiście pytam się, Panie Jezu, czego ode mnie dzisiaj, teraz tak naprawdę pragniesz?